Jesień to pora roku, która przynosi dużo radości. Można wyjść na zewnątrz i zbierać kolorowe liście. Albo obejrzeć swoje buty. Jesień jest spoko, ale lepsza jest zima. Pamiętasz, jak zaledwie rok temu w te mroźne zimowe dni można było wyjść na zaśnieżony ogród, bawić się z psem i rzucać śnieżkami? W tym roku to ja wszystkich obrzucę śnieżka... Wow, co jest? Co to ma być? Słońce? A gdzie jest mój śnieg? Czemu to tak razi? Co się w ogóle tutaj dzieje? Czemu zimą jest tyle kwiatów? Może jak je pozbieram, to uda mi się z nich zrobić śnieg. Nie. Pierdolę. Pierdolę taką pogodę. Mam to w dupie. Zima nam się nie udała, ale lato na pewno będzie lepsze. I na pewno będzie tak wspaniałe jak w zeszłym roku. Ach, te wyjazdy, morze i upalne słońce. Tak, będzie cudownie. Czekaj. Co? No chyba kpisz. Co jest? No nie. No nie. Ja pierdolę.